Dzień doberek, witam Was serdecznie, witam drogich moich wszystkich widzów, tych, których znam, tych, których nie znam. E, powiem tak, e, czytam w komentarzach, jak również dostaję takie prywatne wiadomości, że Wy chcecie, <laughs> żebym ja do Was mówiła, że mm, lubicie słuchać moich monologów. Mm, bardzo dużo komplementów nasłuchałam się. Jest to miłe, uwierzcie, naprawdę jest to dla mnie bardzo miłe, ale ja czasami naprawdę tak włączam telefon, tak jak teraz włączam i mówię do Was tak po prostu to, co czuję, tak po prostu tu od siebie. E, przed nami święta, przed nami święta wielkanocne, mm, niedziela wielkanocna, poniedziałek jako lany poniedziałek. No ja w tym roku będę miała taki, mam nadzieję, dobrze zlany poniedziałek, dwudziestego pierwszego kwietnia, yy, ponieważ mam taką dosyć dużą uroczystość rodzinną, święta, bo kończę osiemnaście lat. <laughs> No, będę pełnoletnia, słuchajcie, dwudziestego pierwszego kwietnia wchodzę w pełnoletność, będę dorosła. Chyba dobrze to powiedziałam. <laughs> Także życzcie mi, jak, jeśli możecie, na te święta i na, te, na tą osiemnastkę yy, powodzenia w życiu, żeby mi się w całym dorosłym życiu dobrze wiodło. <laughs> I tyle. Słuchajcie, przepraszam najmocniej za takie moje trochę humorki, ale tak, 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 będzie duży tort, będzie rodzinnie. No i mówię, mam nadzieję, że mnie nie zmoczą. <laughs> Ze względu właśnie na lany poniedziałek. Może mi darują w tym roku, ze względu na tę osiemnastkę, to może mi darują. E, święta spokojnie, rodzinnie. E, potrawy, mam nadzieję, że wy też w każdym regionie. <clears throat> Właśnie, właśnie miałam o tym wam zapytać się. Jeśli możecie w komentarzach e, napisać mi, bo każdy z was mieszka gdzieś. W Polsce, za granicą, więc każdy też ma inne przyzwyczajenia, inne, w innym regionie jest inna potrawa. Napiszcie mi proszę w komentarzu, jeśli możecie, co na waszych stołach wielkanocnych będzie w niedzielę. Często niedziela to jest takim świętem, spotykamy się już od śniadanka, ale ja na przykład tradycyjnie spotykam się z rodziną tak śniadaniowo-obiadowo. Mniej więcej dwunasta, trzynasta zaczynamy biesiadować. Jeśli jest piękna pogoda, mamy tradycję, jedziemy z rodziną w cudowne miejsca, albo nad wodę, albo do lasu, po prostu w plener.
Mm, tak było też w zeszłym roku. Byliśmy w pięknym lesie na dużym spacerze. Mm, I tak po prostu rodzinnie wtedy spotykamy się, żeby ten dzień y, wielkanocny spędzić razem, radośnie, wesoło, bez smutków, bez jakichś tam historii trudnych, przykrych. W tym dniu w ogóle odsuwamy wszystkie jakieś tam tematy gorzkie, trudne i tak dalej. A na stołach przede wszystkim mm, mamy żurek z białą kiełbaską, oczywiście zrobiony osobiście, na żurze, na zakwasie. E, Zdarzało się e, któregoś roku, ale to już moja siostra zamówiła z restauracji żur w chlebku, czyli w takim już wypieczonym chlebie z pokryweczką i jak się żur wlało do tego chlebka, on tak, tak, tak cudownie nasiąknął ten żur chlebem, chlebek nasiąknął żurem odwrotnie i tak fajnie jak się jadło jako z miski, te, czyli z, tej, z tego chlebka pieczonego, to razem tak z tym mokrym chlebem. Słuchajcie, boskie, po prostu cudo. Różne potrawy, ale żur to jest podstawa na naszym stole, na moim, na mojej, u mojej rodziny. Tak naprawdę dużo różnych potraw jajecznych, jajeczek pod różną postacią, kolorowych, sałatki wiosenne. Cóż jeszcze? Pasztety jadamy z żurawiną i, i, i inne. Ale przede wszystkim tak wesoło, tradycyjnie, zielono, dużo szczypiorku, rzodkiewek, żeby to było po prostu kolorowo. Ja któregoś roku zrobiłam zupę z pora, ziemniaczaną poro, porową, zupę krem, oczywiście z, z grzankami własnej roboty. Bardzo też smakowało rodzinie. I w tym roku na, na obiad y, planujemy, nie wiem, tam są, jedni są za, drudzy przeciw, więc najprawdopodobniej wyjdzie tak, że będzie połowa osób coś innego, a połowa tak, kaczka, wątróbka z kaczki, ale konkretnie wątróbka z kaczki, podana z jabłuszkiem i z cebulką, ziemniaczki do tego z kopereczkiem, no i jakaś właśnie wesoła, wesoła mm, sałatka do tego, no. Kompoty. I tak właściwie spędzamy, no oczywiście na, tradycyjnie w sobotę udaję się z koszyczkiem wielkanocnym, czyli ze święconką, której od lat w moim koszyczku na przykład zawsze znajdują się, wymienię Wam rzeczy, które się w moim koszyczku znajdują. To jest przede wszystkim wędlina, pieczywo, jajeczko, Yy, ciasto, sól, pieprz, baranek, yy, kawałek chrzanu, no i musi być dużo zielonego tego. Nigdy nie umiem go wymówić. Buk-, bukszpan? Bukszpan? Chyba tak. Tak, bardzo dużo zielonego. No jakiś tam kurczaczek w środku, prawda? Ale no, kawałek palemki, yy, bazi, chodzi mi o bazie. Także no, jeśli chodzi o potrawy, no to tak jak wymieniłam. Jajko, pieczywo, wędlina, przede wszystkim zawsze jest kiełbaska lub szynka, baranek, chrzan, który musi być, laska chrzanu i do, na stół jest, musi być starta, żeby ten chrzan właśnie został zjedzony tradycyjnie podczas śniadania wielkanocnego. I tak jest na przykład w moim koszyczku od lat. Czekajcie, tylko napiję się kawy. O, kawka najlepsza w dobrym kubasie. I tak spędzam święta wielkanocne. No a że w tym roku wyszło, właśnie wypadła data dwudziestego pierwszego kwietnia, święta lany poniedziałek, moje osiemnaste urodziny, więc będzie, będą to jeszcze hucz-, huczniejsze święta. Proszę, napiszcie, jeśli możecie, w komentarzu. Fajnie poczytać i, i może macie ciekawsze, ciekawsze jakieś, to, co na stołach się, prawda, u Was znajduje. Może z czegoś skorzystam w przyszłości. Oczywiście spotykając się zawsze z rodziną w te święta, dajemy sobie takiego symbolicznego zajączka. Ten zajączek może być w postaci słodycza, ale nie ukrywam, że zdarza nam się dać kopertę, a w kopercie banknot. No. <laughs> Uważam, że wszyscy jesteśmy już dorośli i takiego, z takiego pieniążka możemy sobie po prostu sami zdecydować, co sobie mm, potem podarujemy na te święta wielkanocne. To tyle, jeśli chodzi o najbliższe dni święta, bo to już jutro jest Wielka Sobota. Ja przy okazji wszystkim w tym miejscu chciałabym życzyć spokojnych świąt, radosnych świąt, rodzinnych świąt, smacznych, wesołych. Naprawdę, słuchajcie, spotkajmy się w gronie bliskich, przyjaciół, znajomych. Bądźmy po prostu radośni, uśmiechnięci. Ogólnie tak na co dzień powinniśmy być dla ludzi. No nie da się, nie zawsze się to da, ale starajmy się. Starajmy się na przykład, i ja mam taką metodę, dawno sobie temu tą metodę mm, wprowadziłam w swoje życie, że Wstając rano i jestem w łazience, kiedy tam robię te różne pielęgnacje swoje, tam włosy, kremy i takie te różne, wiecie, damskie, kobiece e, pielęgnacje taką, wówczas mm, patrzę się w lusterko i po prostu się uśmiecham do lusterka sama do siebie. Wiem, że zaraz tam napiszą, o, o głupia wariatka śmieje się do siebie. Nie. Pamiętajcie, pamiętajcie, że jest coś takiego jak po pierwsze pozytywne myślenie. To, co dajemy komuś, to do nas to wraca. Będziemy uśmiechnięci, dobrzy. Coś wam powiem. Możecie nie uwierzyć, słowo honoru. Kiedyś zrobiłam taki test, bo przeczytałam to sobie po prostu w pewnej książce i na własnej skórze się przekonałam. Wiem, że to było, na początku mogło się wydawać idiotyczne, głupie, jakieś zwariowane. Test polegał na tym, żeby sprawdzić, czy obcy ludzie na ulicy odwzajemnią tobie uśmiech. I wiecie co? Chodziło o to, żeby po prostu na ulicy do obcych ludzi idąc uśmiechnąć się. Po prostu uśmiechnąć się. Jak czytałam tą książkę i, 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 i stwierdziłam, że no przecież pomyślał sobie wariatka, śmieje się do ludzi, prawda? Ale mówię, co mi tam? Przecież ci ludzie mnie nie znają na tej ulicy. Najwyżej pójdą dalej, prawda? I ja to zrobiłam. <laughs> Uwierzcie mi, ja miałam taką radość, taką radochę tego dnia, że do każdego, niezależnie czy to była kobieta, czy mężczyzna, co sobie pomyśleli, czy mężczyznę podrywam w taki sposób, uśmiechałam się, po prostu uśmiechałam się, słuchajcie, robiłam taki delikatny uśmiech. Ten uśmiech był natychmiast odwzajemniony od tej drugiej strony. Tam jakieś wyjątki się zdarzyły, że się spojrzały na mnie i poszły dalej, ale w większości ci ludzie byli uśmiechnięci. I teraz tak, pyta-, zastanawiałam się, dlaczego się śmieją, że czy odwzajemniają mi, bo ja się do nich śmieję, czy po prostu z jakiegoś innego powodu się śmieli, bo pomyśleli sobie, o, ja się śmieję, to ja się jem. Ale potem stwierdziłam, a co mi tam? Nie interesuje mnie, dlaczego się śmieją. Najważniejsze, że ten uśmiech od tych ludzi otrzymałam. Wiecie, że to było fajne? I sprawdzam. Ym, powiem wam, że zdarza mi się to co jakiś czas. Taki eksperyment sobie społeczny <laughs> robię na ulicy wśród obcych totalnie ludzi. Wiem, że ktoś sobie może pomyśleć, nie wiem, podrywam faceta, prawda, chłopaka, czy tam coś, czy nawet dziewczynę. Ale nie. Chcę zobaczyć, czy ten uśmiech dostanę odwzajemnie. I to jest taka właśnie taki bumerang. Co komu dajesz, to dostaniesz w drugą stronę. No. To tyle, słuchajcie, z radości.
Ale przy okazji tutaj nadmienię ważną rzecz, która jest potrzebna. Nie oglądałam <clears throat> wczorajszego, <clears throat> przepraszam, nie oglądałam wczorajszego live'a na J T O, bo tak jak zgodnie mówię już wielokrotnie, bardzo dużo po prostu nie jestem w stanie już po prostu oglądać ich. Ja często po prostu dostaję od kogoś informację: Monia, a widziałaś to i to? I ja wtedy ten fragment po prostu wchodzę, oglądam, wysłuchuję. O. I tak, tak wyglądają teraz moje jakby treści, które oglądam, wysłuchuję, wysłuchuję, ponieważ no nie da rady wysłuchać tych, tej pary z Powiśla, ale dostałam właśnie dzisiaj z rana taką, taki kawałek tego live'a, przepraszam, i odsłuchałam fragment. I ja się do niego ustosunkuję, ale po świętach. Nie będę psuła tutaj teraz nastroju w tym filmie. Tak, ustosunkuję się i to dosyć konkretnie do tematu, gdzie był poruszony. A propos, że młode dziewczę z J T O powiedziała, że ktoś jest, ktoś jest jej winien e, kasę. Słuchajcie, wy wszyscy i tak wiedzieliście, bo Liwka udostępniła moje pozwy, czytała, pokazywała. Wszyscy wiedzą, że tylko Liwka miała ze mną sprawę. I w ten sposób Liwka kieruje na konkretną osobę znowu mm, sprawę. Jacek tutaj jest mega zdziwiony, udawane zdziwienie, bo doskonale wie, że tej kasy Liwka nie otrzymała. A dlaczego? O tym po świętach, ale tak ze szczegółami. I mogę o tym już mówić, dlatego że ta sprawa jest już zamknięta. Kiedy była niejawna, to nie wolno było o niej mówić. Teraz jest zamknięta, sprawa jest umorzona i mogę o tym powiedzieć. I powiem ze szczegółami, ze szczegółami, co się wydarzyło po zakończonej rozprawie a propos finansów. I nie będziecie po prostu udawać Greka. Zapłaciła? Dostałaś ten tysiąc? Nie dostałaś? Bo doskonale wiecie, przede wszystkim pan Jacek, jak wygląda sprawa. A ja to wszystko wyjaśnię po świętach. Mam nadzieję, że drodzy widzowie poczekają te kilka dni. Teraz skupmy się na radości. Przywitajmy Wielkanoc. Radujmy się, cieszmy się, bądźmy szczęśliwi, zdrowi, radośni. Tego wszystkiego naprawdę Wam wszystkim serdecznie Wam życzę. E, pogody, przede wszystkim pogody. Dzisiaj troszeczkę pogoda się popsuła, ale mam nadzieję, że już w niedzielę będzie fajnie.
Ja tradycyjnie w sobotę, Wielką Sobotę, a może no zobaczę jeszcze, jak to wyjdzie, może w niedzielę podjadę na cmentarz do mamy. Zawsze jadę z tego dnia albo Wielką Sobotę, albo Wielkanoc rano na grób do mamy, babci, dziadka i siostry. Mam cztery bliskie mi osoby, które są pochowane na warszawskim jednym cmentarzy. I tak jestem zawsze, w każde święta, w różnego rodzaju rocznice, zawsze jestem po prostu. Bo tym uważam ludziom należy się po prostu, należy się taka pamięć. Mimo że się o zmarłych pamięta zawsze, na co dzień, ale ja uważam, że taką tradycją powinno być, że y, czy to Wigilię, czy to właśnie Wielkanoc, powinniśmy odwiedzić naszych bliskich i sobie po prostu z nimi również świętować. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Nie wiem, może się jeszcze do Was odezwę przed Wielkanocą, nie mam pojęcia, bo ja tak lubię na spontanie różnego rodzaju rzeczy robić, ale obecnie mm, wszystkim życzę zdrowych, pogodnych, radosnych świąt wielkanocnych i pozdrawiam Was serdecznie. Do szybkiego usłyszenia. Cześć! Z Warszawy mówiła Monika. Cześć, pa!